Witam, pozdrawiam serdecznie. Znajdujemy się w strumyku. Jak już wiele razy go nagrywałem. Jak widać, na razie woda nie przekracza wysokości buta. Także bez obaw można to maszerować. Buty meindl gore tex. Są one trochę niższe niż buty z dwa tysiące pięć. Także tutaj, tutaj też trzeba uważać. Ale membrana robi robotę. Jak widać, pięknie tu jest. Ładne liście w strumyczku. Tu jest taki spływek. O, proszę bardzo. Jak fajnie daje w rączki. Na drugą stronę warto tak położyć rękę dla ochłody, szczególnie przy takiej temperaturze. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski. Dziękuję.